Dzień dobry, proszę Państwa, naszym dzisiejszym gościem będzie kobieta, której ulubionym posiłkiem jest śniadanie. Kobieta, której ulubioną porą roku jest wiosna. Niestety, drodzy panowie, nie jest już do wzięcia. Wiecie już, kto to będzie. Jedyna, niepowtarzalna Kinga. Ale jak to nie przyjdzie? Powie- powiedziała dlaczego? A mówiłeś jej, że wziąłem dziś leki? Nie pomogło. No, no nie, nie przyszła, proszę państwa. Jakubie! Jakubie! Przynieś mi wody, bo mi zaschło w gardle. Z Jakubem, poza imieniem, łączy mnie wyłącznie typ sylwetki. Zapamiętajcie tę twarz, drodzy państwo, bo pewnego dnia was może potraktować tak jak mnie. Sprawdzę, co wiemy o naszym niedoszłym gościu. Ma dwadzieścia sześć lat, czyli jest już, krótko mówiąc, stara. Prawdziwa twarz Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Znaczy, ja nie krytykuję. Sam miałem ostatnio spotkanie ze swoją klasą licealną na Powązkach. No, wszyscy milczeli jak grób. A teraz prawdziwa bomba. Ma dzisiaj urodziny. Tę wiadomość przekazała nam osoba, której twarz możecie Państwo podziwiać. <laughs> Podziwiać na ekranie. Trudno uwierzyć, ale człowiek ze zdjęcia potrafi też pisać. Oto próbka życzeń w jego wykonaniu. Znaczy, może stwierdzenie, że potrafi pisać, jest trochę na wyrost. Nie przyszłaś tu dziś, droga jubilatko, więc zamiast dać ci prezent tu, sprawię ci przyjemność na odległość. Za chwilę dowiesz się i poczujesz, co potrafią te ręce. To będzie utwór zespołu The Beatles, Love Me Do, specjalnie dla ciebie w moim wydaniu.
Najlepszego. Życzę ci, żebyś spełniła wszystkie swoje marzenia. Te zgodne z prawem. Chyba podoba mi się formuła programu, w której nie dość, że gość w ogóle nic nie mówi, to prawie w ogóle go nie ma. Tak więc idę swój pomysł sprzedać stacji, a Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.